Obecnie jest przeprowadzona inwestycja polegająca na remoncie drogi powiatowej numer czternaście sześćdziesiąt D z miejscowości Ligota Mała do granic powiatu oleśnickiego na odcinku dwa kilometry osiemset siedemdziesiąt metrów. Wartość całej inwestycji szacowana na trzy miliony złotych.
Prosimy oczywiście kierowców o cierpliwość, kiedy trwa remont tej drogi.
Oczywiście prosimy o cierpliwość. W przeciągu dwóch tygodni ma rozpocząć się inwestycja. Planowane też jest zmiana organizacji ruchu i wyłączenie drogi na okres około dwóch, trzech dni, ze względu na to, że będzie wymagało to położenia nowej nawierzchni.
Jaka inwestycja jest jeszcze w planach?
W planach jest inwestycja z Strzelc do Grabowna Wielkiego, przechodząca przez gminę Twardogóra i gminę Dobroszyce. Wartość inwestycji w całości około piętnastu milionów złotych na odcinku siedem kilometrów sto czterdzieści metrów bieżących.
Moja Oleśnica kropka p l.